Firma Bury obecna jest na rynku od 1992 roku i dziś obchodzimy 25-lecie jej działalności. Została założona przez braci Jacka i Bogdana Burych. Pierwszą siedzibą firmy była giełda towarowa w Lublinie, następnie punkt handlowy w Łapiguzie oraz na terenie giełdy hurtowej w Elizówce, Rzeszowie i Krakowie. W 2011 roku został oddany do użytkowania Bury MAN Truck Service przy ulicy Konstruktorów, a w 2012 roku rozbudowana siedziba firmy przy ulicy Mełgiewskiej w Lublinie. W 2014 roku otworzyliśmy nowoczesny oddział w Krakowie oraz przedstawicielstwo na giełdzie w Broniszach, a także kolejny oddział Serwis MAN w Radomiu. Rok 2016 to kolejne ważne wydarzenia. Wiosną otworzyliśmy nowy oddział spółki w Lublinie przy ulicy Konstruktorów, który stał się centrum logistycznym dystrybucji warzyw i owoców dla południowo-wschodniej Polski. Na mapie pojawiły się dwa kolejne punkty handlowe w Katowicach oraz w Poznaniu. Rok 2017 to czas pełen zmian. W kwietniu doszło do połączenia dwóch spółek, w wyniku czego Bury Spółka z o.o. wstąpiła we wszystkie prawa i obowiązki Bury Trade. Również nasza szata graficzna przeszła lekki lifting. W trakcie 25 lat działalności wypracowaliśmy pozycję jednego z największych i najprężniej rozwijających się importerów i dystrybutorów w branży świeżych owoców i warzyw w Polsce. Firma zachowała swój wyjątkowy, rodzinny charakter, który przejawia się w przyjaznej atmosferze pracy. Niektórzy są z nami od początku istnienia firmy. Są wśród nas pracownicy z ponad 10 i 15-letnim stażem. Nasz zespół tworzą doświadczeni profesjonaliści i fachowcy, ludzie pełni pasji. Dzięki nim zapewniamy najwyższe standardy, zyskując uznanie naszych klientów i partnerów w biznesie. Dziś firma Bury to trzy dywizje: Bury Trade, Bury Transport i Bury Serwis, a także zaangażowanie w działalność edukacyjną i prospołeczną dla dzieci i młodzieży Sfera Lublin. Działamy charytatywnie, pomagamy i wspieramy. Sponsorujemy wiele inicjatyw społecznych, sportowych oraz kulturalnych. Bury Trade to największa z dywizji firmy. To tutaj odbywa się nasz zagraniczny i krajowy handel owocami i warzywami. Wyróżnia nas jakość. Nasi klienci to już ponad 500 firm i ich liczba ciągle rośnie. Współpracujemy z najlepszymi producentami owoców i warzyw w Europie. Posiadamy własne, nowoczesne dojrzewalnie bananów wykorzystujące systemy wysokiego składowania.
Dywizja Bury Transport zajmuje się ogólnoeuropejskim transportem specjalistycznym. Dysponujemy własną flotą transportową ponad 100 zestawów chłodniczych, składających się z ciągników marki MAN oraz naczep Schmitz i Krone, wyposażonych w agregaty chłodnicze marki Carrier. Najwyższe standardy bezpieczeństwa w transporcie potwierdza certyfikat TAPA. Dywizja Bury Serwis to autoryzowany serwis pojazdów MAN i agregatów chłodniczych Carrier Transicold oraz sprzedaż pojazdów dostawczych MAN TGE. Firma Bury to prawie 500 pracowników działających w 11 lokalizacjach w 7 miastach Polski, pracujących na 12 tysiącach metrów kwadratowych powierzchni chłodniczych, obsługujących flotę 100 zestawów chłodniczych marki MAN. Nasz cel to ciągły rozwój oraz inwestycje w ludzi i nowe lokalizacje. Nasz plan na najbliższy czas to otwarcie kolejnych oddziałów dywizji Bury Trade, a także budowa nowoczesnego oddziału MAN Truck Service w Radomiu. 25 lat firmy Bury to nasz wspólny sukces. Dziękujemy.